Wspaniała wiadomość od Wszechświata dla Ciebie, jestem tutaj, mój ukochany synu, córko, aby przynieść ulgę w samotności, porzuceniu i cierpieniu, gdy świat wydaje się pusty, a łzy spływają po Twojej twarzy. Wyciągam rękę w Twoim kierunku i otaczam Cię moją miłością. W chwilach izolacji jestem Twoim stałym towarzyszem. Nawet gdy wszyscy wydają się od Ciebie odchodzić, pozostaję u Twojego boku, gotowy wysłuchać Twoich najintymniejszych słów i podzielić się ciężarem, który niesiesz. Rozumiem ból, który tkwi w Twoim sercu i jestem tutaj, aby ofiarować Ci pocieszenie i wygodę. Obejrzyj ten film do końca, jeśli wierzysz w boską moc. Gdy przeciwności staną u Twoich drzwi, będę Twoim wsparciem. Nie ma sytuacji, w której nie mogę interweniować, żadne trudności nie są dla mnie zbyt wielkie. Powierzaj mi swoje troski, ufaj mojej mądrości i pozwól, abym prowadził Twoje kroki. Jestem Bogiem, który zna Twoją przyszłość i ma wspaniałe plany dla Ciebie. W środku bólu przynoszę uzdrowienie, jestem lekarzem lekarzy, pocieszycielem dusz. Nie ma rany, której nie mogę zagoić. Nie ma cierpienia, której nie mogę złagodzić. Powierzaj mi swoje zaufanie i pozwól, aby moje pokój przepełnił Cię, przynosząc odnowę i odświeżenie. Jestem Bogiem, który przemienia ruiny w piękno i zamienia smutek w radość. Gdy poczujesz się zgubiony i bezradny, znajdziesz bezpieczne schronienie we mnie. Jestem solidną skałą, na którą możesz się oprzeć i żadna burza nie jest w stanie zachwiać mojej obecności w Twoim życiu. Szukaj mojego wsparcia, a dam Ci schronienie w moim objęciu. Jestem Bogiem, który uspokaja burzę i przynosi pokój niepokojowemu sercu. Wiedz, że w Twojej słabości jestem źródłem Twojej siły. Gdy będziesz czuł się bezradny, nadam Ci odwagę i determinację potrzebną do pokonania każdego wyzwania. Nie skupiaj się na swoich ograniczeniach, ale patrz na mnie, ponieważ w mojej obecności znajdziesz nieograniczoną moc. Jestem Bogiem, który umożliwia i wyposaża swoje dzieci do przekraczania wszelkich przeciwności. Skomentuj, wierzę, jeśli wierzysz. W najciemniejszych chwilach jestem jasnym światłem. Oświetlam drogę przed Tobą i prowadzę Twoje kroki. Zaufaj mojemu prowadzeniu i pozwól, abym wywiódł Cię z ciemności. Jestem Bogiem, który przywraca nadzieję i przynosi jasność w zatroskanych sercach. Gdy ból staje się nieznośny, pamiętaj, że jestem blisko Ciebie. Nie wahaj się wzywać mojego imienia, ponieważ jestem gotów wysłuchać i odpowiedzieć na Twoje modlitwy.
Troszczę się o każdy szczegół Twojego życia. Zaufaj mojej nieskończonej miłości i pozwól, abym uzdrowił Twoje rany i przywrócił Twoją radość. W chwilach samotności, wiedz, że nie jesteś sam. Jestem tutaj, trzymając Twoją rękę i ocierając Twoje łzy. Powierzaj mi swoje troski i pozwól, abym zamienił Twój ból w pokój. Pozwól mi otulić Cię w moje miłujące objęcia i o Twoje siły. Znam każdą łzę, którą wylewasz, i każde westchnienie smutku, które ucieka z Twojego serca. Wiedz, że pracuję na Twoją korzyść, nawet jeśli rezultaty nie są od razu widoczne. Jestem Bogiem, który sprawia, że wszystkie rzeczy współdziałają na dobro tych, którzy mnie miłują. Nie pozwól, aby samotność i desperacja Cię pochłonęły, ponieważ jestem tutaj, aby ofiarować Ci pocieszenie i nadzieję. Odwróć swój wzrok od okoliczności i trzymaj się mojej obietnicy, że nigdy Cię nie opuszczę. Nawet gdy świat wydaje się zimny i obojętny, będę obok Ciebie, podtrzymując Cię i umacniając. Pamiętaj, że Twój ból nie definiuje tego, kim jesteś. Jesteś moim ukochanym synem lub córką, stworzonym na moje podobieństwo i z wyjątkowym przeznaczeniem. Nawet w najtrudniejszych chwilach niesiesz w sobie boski płomyk. Unieś głowę i zaufaj mi, ponieważ przygotowuję dla Ciebie jasną przyszłość. Wiesz, że pomimo burz, które nawiedzają Twoje życie, mam moc przynieść pokój. Mam moc uspokoić wzburzone fale i wprowadzić spokój wokół Ciebie. Nie bój się przeciwności, ponieważ w moich rękach znajdziesz bezpieczeństwo i ochronę. Nie pozwól, aby ból czy więzy Cię opanowały. Poszukaj mojej obecności poprzez modlitwę i medytację, a udzielę Ci siły potrzebnej do stawienia czoła każdemu dniu. Pozwól mi oczyścić Twoje łzy i wypełnić Twoje serce odnowioną nadzieją. Wiedz, że nie jesteś sam, a w tej podróży, ponieważ ja, miłujący Bóg, chodzę obok Ciebie. Zaufaj mi. W obliczu przeciwności znam drogę, którą musisz podążać, i zawsze jestem gotów prowadzić Cię we właściwym kierunku. Trzymaj się mocno mojego słowa, ponieważ jest jak lampa, która oświetla Twoje kroki i jak światło, które prowadzi Twą drogę. Nie pozwól, aby smutek Cię obezwładnił, ponieważ mam moc przemienić Twój ból w radość. Otwórz swoje serce, aby przyjąć uzdrowienie, które mam dla Ciebie zarezerwowane. Pozwól mi dotknąć zranionych obszarów i przywrócić Twoją duszę.
Jestem Bogiem, który czyni wszystko nowym. W środku ciemności jestem jasnym światłem, które lśni mocno. Zaufaj mi, aby rozproszyć cienie i wprowadzić jasność do Twoich myśli. Nie martw się jutrem, ponieważ jestem Bogiem, który troszczy się o wszystkie szczegóły Twojego życia. Odpocznij w moim pokoju i wiedz, że pracuję na Twoją korzyść. W chwilach smutku i bólu wołaj moje imię i znajdź schronienie we mnie. Jestem Bogiem, który słucha, pociesza i przynosi pokój smutnemu sercu. Powierzaj mi swoje troski w moje ręce i pozwól, abym się o wszystko troszczył. Zaufaj mojej wierności i miłości. Skomentuj dziękuję, Boże, jako wyraz wdzięczności. Modlę się razem z Tobą. Drogi Boże, w tych chwilach, gdy stawiam czoło bólowi i smutkowi, wołam o Twoje pocieszenie i pokój. Pomóż mi nie zostać pogrążonym w zniechęceniu, lecz zaufać Twojej wierności i miłości. Wzmacniaj mnie, abym zwyciężał wewnętrzne bitwy i pomagaj mi znaleźć radość w trudnościach. Niech Twoja obecność będzie stała w moim życiu, przynosząc ulgę i nadzieję w chwilach samotności i rozpaczy. Umacniaj mnie, bym codziennie stawiał czoła z odwagą i wiarą, wiedząc, że jesteś przy mnie. W imię Twoje składam tę modlitwę. Amen. Mam nadzieję, że ta wiadomość była dla Ciebie źródłem inspiracji. Jeśli Ci się podobało, napisz Amen i podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć te słowa. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby mieć dostęp do więcej inspirującej treści jak ta. Na końcu filmu zostawię dwie sugestie wideo do obejrzenia. Zapraszam do sprawdzenia. Czekam na Ciebie w kolejnym filmie.